Cobra.
Patrzę na ciebie, w oczach masz łzy, czuję twój smutek, czuję cierpienie, lecz między nami nie ma już nic. Wiem, to boli, pęka serce, czasu nie cofnę, chociażbym chciał naprawić błędy i zmienić siebie. Piszę o tym piosenkę, chociaż wiem, że już nic z tym nie zmienię. A więc biegnę i biegnę, czuję, że zaraz upadnę na glebę. Moje sumienie mówi do mnie, to jest twoje przeznaczenie. Kiedy odejdę, wspomnij mnie, chociaż czasem, jak było pięknie, czasem brakuje sił. Łapię bezdech i nie wiem, co się dzieje, taki już jestem, nie wiem sam czego chcę. A potem jak zwykle cierpię, na rękach blizny, a w sercu ciernie, czuję się źle, czuję to codziennie, pamiętam wtedy w karetce, że nie umarłem, dostałem lekcję, życie jest piękne, już wiem, że odnalazłem właściwe miejsce. Wiem, to boli, jak serce pęka, poczułem nieraz blizny na rękach, przypominają o tych chwilach, które dalekie były do szczęścia. I gdzie tu sens mam, jak tu żyć tak, słuchaj jak wjeżdżam, konkretna wika, pani rozkminka, że nie ma sensu już, spokój mi daje muzyka znów. Wiem, to boli, jak serce pęka, poczułem nieraz blizny na rękach, przypominają o tych chwilach, które dalekie były do szczęścia. I gdzie tu sens mam, jak tu żyć tak, słuchaj jak wjeżdżam, konkretna wika, pani rozkminka, że nie ma sensu już, spokój mi daje muzyka znów. To boli, ale na to dzisiaj nie poradzę nic. Los nasypał w rany soli, bez siebie musimy żyć, musimy przed siebie iść i w tym życiu dawać radę. Teraz oddaleni od siebie, kiedyś zawsze razem. Wiem, to boli, ale na to dzisiaj nie poradzę nic. Los nasypał w rany soli, bez siebie musimy żyć, musimy przed siebie iść i w tym życiu dawać radę. Teraz oddaleni od siebie, kiedyś zawsze razem. Tak musiało już być, gdzieś tam w gwiazdach zapisane. Proszę otrzyj swe łzy, mała, życie płynie dalej. Mamy przepiękną córeczkę, dla nas jest prawdziwym skarbem. A ten kawałek ode mnie dla ciebie jest pożegnaniem. I nieważne co będzie, nieważne co się stanie, zawsze będziesz miała we mnie wsparcie, tak jak obiecałem. Na wysokości zadania stanę, serce oddałem. Wiem, to boli, jak serce pęka, poczułem nieraz blizny na rękach, przypominają o tych chwilach, które dalekie były do szczęścia. I gdzie tu sens mam, jak tu żyć tak, słuchaj jak wjeżdżam, konkretna wika, w pani rozkminka, że nie ma sensu już, spokój muzyka mi daje znów. To boli, jak serce pęka, poczułem nieraz blizny na rękach, przypominają o tych chwilach, które dalekie były do szczęścia. I gdzie tu sens mam, jak tu żyć tak, słuchaj jak wjeżdżam, konkretna wika, pani rozkminka, że nie ma sensu już, spokój muzyka mi daje znów. I nieważne co będzie, nieważne co się stanie, zawsze będziesz miała we mnie wsparcie, tak jak obiecałem. Na wysokości zadania stanę, serce oddałem.